Nie boję się o nim mówić, że kawał skurczybyka, bo on stchórzył zwyczajnie.
A jak ty, Robert, jak byś postąpił na jego miejscu?
Ja mam to szczęście, że znalazłem się w podobnej sytuacji, postąpiłem odwrotnie niż Antek.
Nie chcę wchodzić w szczegóły, bo wiesz, Antek miał żonę, dzieci, tutaj Jagna była kochanką.
O życiu prywatnym nie będę rozmawiał, ale niech to wystarczy.
A ja nie zamierzam.
I myślę, że to jest bardzo świeże, bo też pokazuje siłę kobiet, potrzebę tego, żeby one się wyzwalały.
Emilia Dulnik, OK TV, jesteśmy właśnie na premierze filmu Chłopi.
Save your breath, baby, I'm not going home with ya. Mini skirt on, my body in glitter. Platform sneakers, all the boys want a picture.
A u mojego boku Robert, który grał.
Antka.
Ach, Antek, ależ postać!
Cieszę się, bo też już wiele głosów słyszałem, że pomimo tego, że to jest kawał skurczybyka, to jednak jest w nim pewien magnetyzm, tak bym powiedział.
Męża mam.
Tak masz.
Odwrócisz to.
No tak, i dużo pasji, dużo miłości. Są emocje, które unoszą się ponad wszelkim czasem.
Tak, i myślę, że to jest przede wszystkim siła tej książki, do której zachęcam Państwa, żebyście sięgnęli ponownie, ale też tego spojrzenia, które zaproponowała Dorota na tę historię, czyli takiego, wiemy, jak jest postrzegana Jagna, przynajmniej w takich, nie wiem, licealnych rozmowach, tak bym to powiedział, czy w licealnym odczytaniu chłopów. Natomiast tutaj mamy takie spojrzenie właśnie od jej strony na tę historię i myślę, że to jest bardzo świeże, bo też pokazuje siłę kobiet, potrzebę tego, żeby one się wyzwalały i żeby się nie poddawały tym naciskom społeczności, w których żyją po prostu.
Tak, te naciski rzeczywiście tutaj są bardzo uwypuklone, to znaczy no pokazane tak, jak było rzeczywiście. Teraz powiedzmy czasy są inne, ale naciski ciągle są, tylko w innej formie.
Tak, czasy są inne, ale wydaje mi się, że każdy, kto zobaczy ten film, to doskonale intuicyjnie wyczuje, że to jest nadal aktualny temat. Tanio cię kupił.
Jeszcześ taniej nas i siebie sprzedał. Wiedziałaś, że ma żonę i dzieci, a na niego to już nie baczysz, co?
Miłość przechodzi, odchodzi, a ziemia zostaje.
Ja również pochodzę z małej miejscowości, więc myślę, że zwłaszcza w takich małych mikroświatach to jest bardziej odczuwalne niż w dużym mieście, takim jak Warszawa. Ale to jest między nami, czy nawet jeżeli weźmiemy jakąkolwiek grupę ludzi, nie wiem, firmę, korporację, to przecież tam też są różne zależności, różne naciski i z tym każdy z nas musi sobie jakoś radzić.
Wieś zadecydowała wywieźć Jagnę na gnoju, nawet ty, twoja postać, w sensie nie miałeś za wiele do powiedzenia, mimo miłości.
No myślę, że Antek miał do powiedzenia i to jest niestety też taki filtr, przez który można go odczytywać i dlatego też nie boję się o nim mówić, że kawał skurczybyka, bo on stchórzył zwyczajnie, znaczy w moim odczuciu stchórzył i nie poszedł za tą miłością, która być może była miłością jego życia.
A jak ty, Robert, jak byś postąpił na jego miejscu?
No ja mam to szczęście, że znalazłem się w podobnej sytuacji, postąpiłem odwrotnie niż Antek. <laughs>
Nie chcę wchodzić w szczegóły, bo wiesz, Antek miał żonę, dzieci, tutaj Jagna była kochanką.
O życiu prywatnym nie będę rozmawiał, ale niech to wystarczy.
A ja nie zamierzam pytać. No to gratuluję ci w takim razie decyzji. Mam nadzieję, że nikt nikogo tutaj na gnoju nie będzie wywoził.